Podcast ojca Jakuba Waszkowiaka na temat Pisma Świętego. Zapraszam. Zazdrość. Przez zazdrość zostały już zniszczone niejedne dobre projekty, dobre dzieła, niejedna przyjaźń się zawaliła, niejedno małżeństwo się rozbiło. Przez zazdrość. Dlatego, że zazdrość, czym jest ona spowodowana? Lękiem. Lękiem, że ktoś może mieć więcej, niż ja bym tego pragnął, lub że ktoś może mi zabrać to, co jest dla mnie cenne. I ludzie z zazdrości mogą się zachowywać bardzo irracjonalnie i często to widzimy. Bywa tak, że ktoś rozpoczyna jakiś dobry projekt, który nigdy nie zostanie ukończony, bo druga osoba z powodu zazdrości zaczyna jej przeszkadzać. I nie ma w tym żadnego dobra oczywiście. Samo zło. A jednak jest to silniejsze od tego człowieka i jest w stanie zniszczyć nawet najlepsze dzieło, żeby drugi nie odniósł sukcesu. Również i w relacjach z ludźmi, w małżeństwach może być zazdrość związana bardzo silnie też z podejrzliwością. W tym jest też oczywiście lęk utraty osoby ukochanej. I przybiera to niekiedy formy patologiczne wręcz, kiedy druga osoba zaczyna chorobliwie kontrolować współmałżonka i w takiej sytuacji życie tego współmałżonka może przemienić się w koszmar. Zauważmy, że w Piśmie Świętym nie ma ani jednego fragmentu, który by nawet sugerował, żeby mąż kontrolował żonę lub żona męża. Dlaczego? No, odpowiedź jest banalnie prosta, bo to nie działa. Człowiek, który zaczyna kontrolować drugiego człowieka, to nie sprawi, że ta druga osoba stanie mi się bliższa, albo że na pewno nic się złego nie stanie, że nie, ja jak będę kontrolować, to wszystko będzie w należytym porządku. Otóż nie. Jeżeli współmałżonek odkrywa, że jest kontrolowany, to pierwszy sygnał, że ta osoba mi nie ufa. Bo jeśli mnie kontroluje, to znaczy, że ma bardzo ograniczone do mnie zaufanie. A to psuje relacje. To psuje bardzo relacje. Dlaczego? Ponieważ taka nieufność jest też oskarżeniem. Jest pluciem drugiemu człowiekowi w twarz, że robisz coś złego i ja muszę cię pilnować. A bywa tak, że to jest tylko czyjaś chora fantazja.
Czyjaś chora fantazja. I zaczyna się tak naprawdę prowokowanie też drugiej osoby, gdyż osoba, która jest nieustannie oskarżana właśnie poprzez takie kontrolę, nieufność, na przykład o zdradę, to może nawet dojść do zdrady jako gniewna reakcja właśnie na przesadną kontrolę. Że chciałeś mnie kontrolować, oskarżasz mnie nieustannie o zdradę, no to ją masz. Teraz będziesz miał pewność, że jest tak, jak mnie podejrzewałeś. Bo to jest obrażanie nieustannie drugiej osoby. Właśnie przesadna kontrola, nieufność. Wtedy, kiedy nie ma powodu, kiedy czyjaś fantazja, po prostu chora fantazja zaczyna działać. I to jest bardzo krzywdzące w związkach i niestety dość często obecne. Co zrobić, żeby drugą osobę przy sobie zatrzymać? Jest tylko jedna droga, droga miłości. Jeżeli człowiek stara się dbać o miłość w rodzinie, miłość o tą relację, bo wiemy, że w małżeństwie, jeżeli jeden współmałżonkowie, czy jeden nawet ze współmałżonków w ogóle nie wkłada wysiłek w to, aby poprawiać, aby budować ciągle tą relację, bo to jest żywy, chciałoby się powiedzieć, organizm małżeństwo, no to po prostu ci, którzy pierwotnie się kochali, mogą odczuwać, no, jeśli nie nienawiść, bo to już może zbyt mocne słowo, ale niekiedy po prostu totalną obojętność, totalne zimno, prowadzą dwa osobne zupełnie życia w jednym domu. I stąd też trzeba być bardzo ostrożnym, żeby nie wpaść w taką pułapkę właśnie myślenia, że kontrolując cokolwiek mi się uda tutaj uzyskać, ponieważ skutek może być właśnie dokładnie odwrotny i może to nastąpić bardzo szybko. Bo jeżeli współmałżonek chce zdradzić żonę czy męża, to i tak to zrobi. Nie jesteś w stanie kontrolować przez 24 godziny na dobę. Nigdy kontrola nie poprawiała relacji. Nigdy kontrola nie poprawiała. I tak jak wspomniałem, Pismo Święte nawet nie sugeruje nigdzie w żadnym fragmencie, aby coś takiego robić. Oczywiście nie możemy mówić o skrajnościach też, bo są takie osoby, które przesadnie wystawiają na próbę drugą osobę. To już jest coś innego, to już nie jest nieufność, ale druga skrajność, wystawianie na próbę, to znaczy się na przykład pozwala, że mąż czy żona jadą z kimś, nie wiem, na miesiąc jakiś wyjazd tylko we dwójkę. No to prowokujesz, że tam rzeczywiście w ciągu miesiąca, jeśli oni sami jadą, to może coś zdarzyć. Czy to jest jakaś praca taka, że tylko oni we dwójkę i tak dalej. Trzeba gdzieś zachować zdrowy rozsądek w tym wszystkim. I na pewno nie jest to łatwe, ponieważ człowiek ma tendencję do popadania w skrajności, a rzeczywiście wszyscy potrzebujemy tego środka. Nie idźmy na te błędne skróty kontroli, bo to nic nie da, a jedynie przyniesie szkody.